Deklaracja Wolności. Jam jest człowiek. Jam jest wolna, żywa istota w godności człowieka, w ciele żywego mężczyzny, z krwi i kości, z duszą, duchem i rozumem, o imieniu Andrzej z rodu Kiszkiel, nadanym przez tatę Hipolita i mamę Annę. Krew płynie w moich żyłach, niosąc ich wielkie dziedzictwo rodowe i kulturowe. Jam jest żywy człowiek obdarzony energią, sumieniem, honorem, godnością, dumą i sprawiedliwością. Narodziłem się w wielkiej krainie moich przodków na polskiej ziemi. Zgodnie z moją wolą ogłaszam siebie od momentu moich narodzin i na zawsze wolnym człowiekiem, żywym mężczyzną. Andrzej z rodu Kiszkiel. I ogłaszam, że jestem właścicielem i generalnym wykonawcą oraz beneficjentem moich danych osobowych i osoby prawnej Kiszkiel Andrzej. Oświadczam, że nigdy nie zrzekłem się i nie zrzekam się naturalnych praw człowieka stanowiących prawo wszystkich żywych istot na ziemi. Moim prawem jest prawo naturalne oparte na zasadach czyń dobro, unikaj zła, które mamy od narodzin, a jest ono niezbywalne i nie jest darem od żadnego rządu oraz nie może być zamieniane na benefit korporacyjny. Uprawnienia, regulacje i zarządzenia nie są prawem, a ludzie nie są urodzeni pod roszczeniem. Jam jest suweren niosący najwyższy autorytet, który został mi dany od narodzenia. Jestem prawdziwym właścicielem i zarządcą ziemi. Jestem potomkiem i spadkobiercą naszego pierworodnego rodu i dóbr moich przodków, do których prawa sobie roszczę i pieczę nad dziedzictwem tym z honorem podejmuję. Ponoszę pełną odpowiedzialność za swoje słowa i czyny. Mój ród zamieszkuje planetę Ziemia od wieków. Jako wolny człowiek, żywy mężczyzna, Andrzej z rodu Kiszkiel, deklaruję, że jestem przy życiu i od dnia moich narodzin, 10 listopada 1961 roku w mieście Kożuchów, nie zagubiłem się, nie zaginąłem ani na otwartym morzu, ani na lądzie, ani w powietrzu. Ogłaszam publicznie, że jestem istotą żyjącą, wolnym człowiekiem i wykazuję się kompetencją, mądrością, odpowiedzialnością i sprawiedliwością. Od tego dnia wchodzę w prawa prawdziwego właściciela i zarządcy ziemi. Cofam wszelkie przeniesione przeze mnie prawa, autoryzacje, pełnomocnictwa i umocowania, w tym anuluję wszelkie wcześniej przekazane uprawnienia wszystkim, którzy kontrolują prawa i uprawnienia osoby, niezależnie od tego, czy znają tą deklarację, czy nie. Żadne z postanowień niniejszej deklaracji nie może być interpretowane jako przyznanie jakiemukolwiek państwu, osobie, grupie osób, korporacjom lub organizacjom prawa do angażowania się w jakąkolwiek działalność lub działania mające na celu zniszczenie praw wolności określonej w tej deklaracji. Deklaracja ta została stworzona na podstawie Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka przyjętej przez Zgromadzenie Ogólne ONZ w dniu 10 grudnia 1948 roku. Przypominam, że państwa członkowskie zobowiązały się do promowania we współpracy z Organizacją Narodów Zjednoczonych Powszechnej powszechnego poszanowania praw człowieka i podstawowych wolności. Stało się.